Wiele osób jeszcze za życia decyduje się na inwestowanie w swoje groby. Budują sobie grobowce, między innymi tak okazałe jak ten, małe groby, kupują sobie pomniki, żeby mieć gdzie spocząć za życia, a więc intencje związane z tą tematyką, cały przemysł funeralny, intencje z grobingu. Warto by było poświęcić tej tematyce powiedzmy jakiś stosowny czas. No nie chcę tutaj mówić, że to będzie tydzień bądź dwa, ponieważ sam grobbing to jest kilkadziesiąt intencji, czyli podróże do grobów, podróże do miejsc świętych, tam gdzie ktoś umarł, gdzie kogoś poćwiartowano, gdzie leżą jakieś zwłoki. Przy budowie grobów no, warto się zastanowić też nad celem, nad konsekwencjami, na przykład wziętymi z karmy egipskiej, budowanie grobów, piramid jeszcze za życia władcy, gdzie kilkaset czy kilkanaście tysięcy nieraz osób budowało takie groby, piramidy, zdobiło je pieczołowicie. No teraz w ramach skromnych środków możemy sobie pozwolić tylko na mały, jednoosobowy czy dwuosobowy grób. Czasami warto się zastanowić też przy takiej inwestycji, co dusza na to, jak ona reaguje ze świadomością taką, że no, ma grób, a już za życia osoba się już cieszy, że tu będzie pochowana, osoba umiera i co dusza wtedy? Czy ona, czekając na to 20 lat, mówię tu o duszy, no, zastanawia się nad wiecznością, jaką ma spędzić w takim grobie? To są tematy, które <laughs> też za życia warto sobie przeanalizować. Kolejnym tematem związanym z grobami to jest pomnażanie ich ilości, czyli bycie jakimś bogiem śmierci, bóstwem związanym z wojną. Inny temat, inne intencje to zdobienie grobów. No, jeśli, proszę Państwa, ktoś ma na grobie podobizny kogokolwiek, kto żył, to daje się, jakby kieruje duszę w jej władanie. Tak? Czyli jeśli Charon odprowadzał jakąś duszę do Hadesa, no to mamy dwóch panów, czy dwie dusze, które stają się władcami takich, jakby uzależniają tych, którymi ten Charon, powiedzmy, dostarcza łodzią do osoby czy do duszy Hadesa, ponieważ to są dwie dusze. Na takich bóstw śmierci mamy mnóstwo, bo to będzie Ozyrys, Anubis, Horus z Egiptu, ale w Indiach Jama. Tych bóstw jest mnóstwo zależnie od kultury, ale jest też dużo pomocników śmierci. Tu no, wiele osób stara się i dusz o to prawo bycia pomocnikami czy wyręczycielami śmierci. No, przyjmują sobie osoby wtedy funkcję rozmaitego kata, oprawcy, rzeźnika miejskiego, czy nawet jakiegoś oficera, żołnierza, który stara się jak może wypełnić te obowiązki. Kwestia zdobienia jeszcze grobów zależnie, no akurat mam tutaj groby nabatejskie za mną widoczne, ale jeśli ktoś sobie rzeźbi takie, czy komuś rzeźbi takie grobowce, wykonuje je pieczołowicie przez kilka czy kilkanaście lat, czy w ogóle całe życie spędza przy budowie grobów, malowaniu ich, no to warto się zastanowić, jakie zdobienia się tam używa, ponieważ no, osoba, która będzie spoczywała, czy która jest zleceniodawcą, a życzy sobie, no, żeby było przyozdobione podobizną Wojtka, jakiegoś guru, jakiegoś bóstwa, no to staje się ofiarą takiego bóstwa gdzieś w kolejnych wcieleniach i tu widać poziom uwikłań. Intencje dotyczące bycia balsamisty są dość dobrze opisane na stronie. Jest ich dość sporo, powstały na bazie kilku filmów na YouTube, relacje polskiego balsamisty. Potrafią troszeczkę dać do myślenia, pokażą inne intencje, podobnie intencje chowania zmarłych. Te techniki grzebania są bardzo różne, od kremacji zwłok do chowania w pozycji kucznej, czyli z podkulonymi nogami. Osobno warto się zastanowić nad intencjami związanymi z pochówkiem w Tybecie, gdzie syn, załóżmy odprowadzający rodziców, no, ma obowiązek ich poćwiartować, aby sępy tam się mogły pożywić lepiej.
Jeśli już ktoś na poważnie się chce tymi tematykami grzebalnymi zająć, to grzebanie w sobie zwłok zmarłych zwierząt. Ale proszę Państwa, tam są dusze. No, wszystko, co żyje, ma te dusze. Pytanie. Jeśli ktoś ma odrazę do jedzenia mięsa, bo tam są, bo to już było życie, tak? To proszę pamiętać, że dusze mogą mieć fantazję wcielania się w rośliny. I teraz jarskie jedzenie, owszem, bardzo zdrowe, ale co na to dusze tych roślin, tak? Czy te dusze, które się w te rośliny wcieliły? No o tym też trzeba pamiętać, te intencje też warto jest przepracować. Dziękuję.